I nagle się okazuje, że powiedzmy w czwórce, licząc pierwszych dwóch ze wschodu i zachodu, no mamy Boston, no Boston no, można było się tego spodziewać, ale chyba nikt by się nie spodziewał, że znajdziemy tam Orlando Magic, Oklahoma City Thunder i Minnesota Timberwolves. Waszym zdaniem, kto z tych niespodzianek jest największą niespodzianką?
Powiem tak, to jest dobre pytanie, bo ja nie widziałem, w ogóle nie wierzyłem, zresztą o czym mówiłem bardzo otwarcie w Minnesotę, ale też może inaczej, dla mnie większym chyba zaskoczeniem, że tak wysoko jest Minnesota, niż to, że Orlando sobie tak dobrze radzi, bo wobec Orlando po prostu nie miałem takich oczekiwań. Ja Minnesotę dawałem na powiedzmy piątym, szóstym miejscu, tak sobie wizualizowałem ich w playoffach, tuż przed playoff, na przyszłe playoffy. Co do Orlando, powiedzmy, że podobnie, ale to może z takim, że to jest ich obecny potencjał, że oni go wykorzystują. Z kolei Minnesota, mając możliwość, jakby tak czysto patrząc na papierze, gdyby to sumować, jak dać jakąś element synergii, to że to piąte, szóste miejsce będzie ewidentnym niedosytem, takim niewykorzystanym potencjałem. Więc wydaje mi się, że chyba może trochę bardziej Minnesota, choć zdecydowanie bardziej imponuje mi, powiedzmy, to, co robi Orlando, bo jakby nie patrzeć, jest to też podobny jednak kazus, co, znaczy powiedzmy podobny, sytuacja troszkę jak z San Antonio, tylko trochę wcześniej rozpoczęta, bo też mówimy o pełnym rebuildzie. 3 lata temu oddany Nikola Vucevic do Chicago, dając jasny sygnał pod tytułem wywalamy wszystko, wysprzedajemy, robimy reset twardy i wszystko po kolei będziemy tworzyć od nowa. Wybrano Paolo Banchero, tak, naszego włoskiego Amerykanina. Więc pozdrawiamy wszystkich Włochów, którzy nas oglądają. <laughs> Co można więcej powiedzieć? Przede wszystkim obrona, bo tutaj nadal nie mamy jeszcze w pełni formy Jonathana Isaaca, który no w defensywie jest niesamowitą bestią, a mimo to mamy bardzo dobrze ułożoną drużynę w obronie, jedną z najlepszych tak naprawdę no, w czubie ratingów defensywnych, no obok tak naprawdę Minnesota Timberwolves, to też jest ciekawa sprawa, że obie te drużyny świetnie po prostu bronią. Co dalej? Rozwój przede wszystkim zawodników, ale tak naprawdę w obu przypadkach, bo Anthony Edwards cały czas zaskakuje pozytywnie. Już może nie tyle samymi wystrzałami punktowymi, co niesamowitą stabilnością, godną takiego All-Stara z górnej półki. Także dla obu naprawdę tych drużyn czapki z głów. Jestem po prostu ciekawy, na ile są w stanie takie coś utrzymać, bo warto zwrócić uwagę, że Orlando kilka lat temu nawet miało taki przypadek, że wieszczono im loterię draftu, a po pierwszych właśnie powiedzmy 20 meczach byli znowu w czubie, no bo zwykle jest taka specyfika NBA, że zdarza się, że jakaś drużyna ten początek ma właśnie z dna tabeli, tak naprawdę startuje na sam szczyt, a potem zajmuje to należne miejsce powiedzmy trochę niżej, tak? Więc ja jestem bardzo ciekawy, na ile to jest spowodowane jakimś nagłym wybuchem jeszcze powiedzmy świeżego sezonu, a na ile jest to takie do utrzymania w dłuższej perspektywie.
Tak, bez wątpienia Rafał tutaj trafił w sedno, bo rzeczywiście wszystkie te trzy drużyny, czyli Wolves, Thunder i Magic, no to istotą jakby tego postępu Wolves to teraz najlepszy bilans 15-4, Thunder tuż za nimi na zachodzie, tak, Magic tylko za Boston Celtics na wschodzie. Tutaj kluczem jest oczywiście obrona, rzeczywiście, no, to może o tym za chwilkę, natomiast ja bym powiedział tak, że Wolves, no to na razie ze względów także zdrowotnych działa to biggest ball, jak to ktoś nazwał, czy Twin Towers, jak to kiedyś nazywano, tak? No Rudy z Ketem funkcjonują bardzo dobrze, Ant-Man, czyli Anthony Edwards, ciągle procentuje to, że był liderem takiej kompletnie niezorganizowanej, czy mającej problemy z dostosowaniem się do światowej koszykówki reprezentacji Stanów Zjednoczonych, ale akurat na jego korzyść tutaj ewidentnie, chociaż też potrafią wygrywać bez niego, co warto podkreślić. Ale właśnie to, co miało działać w poprzednim sezonie, czyli jakby zaprzeczenie zasadom obecnej NBA ze strony Chrisa Fincha, że dwóch wysokich graczy i wielka inwestycja finansowa, że to przyniesie efekt i rzeczywiście na razie przynosi, chociaż tutaj nie byłoby tego bez McDanielsa, tak, no, czy bez fenomenalnego Michaela Conleya, który tam nie dość, że im wygrywa mecze, to jeszcze na finiszach, jak to weteran, zdobywa kluczowe punkty, czy daje kluczowe asysty, a nawet przechwyty. Był on tam chyba w 9 meczach był w ogóle pierwszym podającym swojego zespołu, jak za najlepszych czasów w Memphis Grizzlies. Natomiast jeżeli chodzi o Thunder, zresztą to też wspominaliśmy, młodzi gracze Golden State Warriors, tak? Młodzi gracze Thunder, młoda drużyna Magic. Tam jakby styl gry jest dostosowany do tej młodości. Czy tak jest San Antonio Spurs, tak przy okazji. Oni się naprawdę rzucają po te bezpańskie piłki. Ile tam jest nurkowania w pierwsze i dalsze rzędy trybun. Ile tam jest czap, prawda, ze strony tych wszystkich zawodników z tych drużyn, które tutaj, tej wielkiej trójki niespodziewanej, które tutaj wymieniamy. I też tego nie ma trochę w San Antonio Spurs, czy przynajmniej mnie brakuje. Natomiast trzeba przyznać, że Thunder jak na tak młodą drużynę, no Mark Daigneault to jest w ogóle dla mnie na razie kandydat na coacha rozgrywek, on nie został tym coachem jeszcze całkiem niedawno. Natomiast tak zbilansować młody zespół i pod względem kadrowym, i ataku z obroną, to jest fenomen.
Mało tego, okazuje się, że czasami troszkę jak w przypadku Blake'a Griffina, prawda, że Chet Holmgren, może to nawet dobrze, że on nie grał ten pierwszy sezon swój formalny i teraz jest kandydatem do Rookie of the Year, bo on też zachowuje się jak gracz dużo bardziej doświadczony, dużo starszy, dużo jakby z zupełnie innymi zebranymi też złymi lekcjami, tak, bo oni grają naprawdę skrajnie zespołową koszykówkę, a najbardziej to im interesuje gość, któremu powinno woda sodowa uderzyć do głowy, czyli SGA, a tymczasem on jest chłodnym liderem, fantastycznym przechwytującym, bardzo dobrym podającym, niesamowita egzekucja akcji i też korzysta na tym, że grał w reprezentacji Kanady. To jest taki, nie wiem, jak w ogóle to Mark Daigneault stworzył, że zbudował nam pojedynczych zawodników, no tam Williamsów można wymieniać, Lu Dorta, prawda, czy każdego. Natomiast jednocześnie oni w ogóle nie, jakby ich egoizm to jest nawet coś dobrego, bo wpłynął na zbudowanie wielkiej drużyny. To jest wielka sztuka, żeby ktoś nie stał się gwiazdą w tym negatywnym znaczeniu, a przez to traci zespół. Mark Daigneault zrobił tak, że wszyscy nam urośli jako zawodnicy i dzięki temu zbudowała nam się wielka drużyna. Natomiast Magic to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa sytuacja, bo tam nie dość, że niesamowite postępy dwóch Wagnerów, zwłaszcza tego starszego, bo on gra na 60%, zdobywa tyle punktów, co nigdy wcześniej, przypomnę, był gwiazdą Ligi Akademickiej. No bo jeżeli chodzi o młodszego z Wagnerów, no to wiadomo było, że talent czystej wody. Natomiast fajne jest to, że tak, Banchero nie przeżywa, co się często zdarza, tak zwanego sophomore slump, prawda, czyli w drugim sezonie na parkietach NBA, że nie idzie w dół, nawet w trójkach się chyba poprawił. No i fantastyczna koalicja takich zawodników troszkę z pogranicza drugiego planu, czasami startowych, ale oni tworzą, bym powiedział, taką całą koalicję od Jalena Suggsa poczynając, a przede wszystkim przez no, Cole'a Anthony'ego. To jest chłopak, który zaprzecza wszelkim zasadom. Ja myślę, gdybym był jego tatą, a jego tatą jest kiedyś jeden z moich ulubionych graczy na poziomie akademickim w NBA, może mniej Greg Anthony, to naprawdę ta koalicja z ławki jest imponująca. Ale też przypomnijmy, tak jak Rafał wspomniał, tam zrobiono pewien reset, tak? Tak, chociaż wiemy, że w Polsce akurat serial Reset niewiele wniósł do sytuacji ogólnej. Natomiast ten reset polegał też na tym, że zatrudniono nowego szkoleniowca, kompletnego debiutanta. Jamahl Mosley okazuje się gościem, który tak jak Mark Daigneault, też od zera, prawda, bez wcześniejszych doświadczeń, zrobił to samo. Buduje zawodników, ale nie jakby przeciwko drużynie, bo czasami tak się zdarza, prawda? To nawet sam Michael Jordan przeżywał tego typu kłopoty pod ręką Douga Collinsa. Dopiero Phil Jackson to uporządkował. Tak tutaj również Jamahl Mosley zrobił coś takiego. Budujemy poszczególnych zawodników, nawet takiego Cole'a Anthony'ego, gracza, byśmy powiedzieli, mocno streetballowego, a oni tworzą nam drużynę i wszystko zaczyna się od obrony. Przekonujemy do obrony i wtedy buduje nam się atak, bo te trzy drużyny naprawdę budują swój atak dzięki obronie. Przypomnę, Thunder najlepszy atak w konferencji zachodniej, a w całej NBA tylko za Indiana Pacers.
To może odpowiadając na swoje pytanie, to chyba najbardziej zaskoczyło mnie Magic. Mówiąc szczerze, to Minnesotę i Orlando stawiałem przed sezonem na play-inach. Thunder moim zdaniem tak szóste do czwartego miejsca, ale też pytanie jest takie, która z tych drużyn wytrzyma to wyzwanie całego sezonu, no bo pamiętamy dobrze jeszcze przed kontuzją Lonzo Balla Chicago Bulls, którzy byli pierwsi na wschodzie, to chyba było w zeszłym sezonie, jak Pelicans byli, nie, teraz chodzi mi o Pelicans, jak przed kontuzją Ziona byli na pierwszym miejscu na zachodzie, to chyba akurat było w zeszłym sezonie.
Tak, to zeszło.
Tak. I teraz kwestia tego, że te drużyny, które gonią te Orlando, Oklahoma, Minnesota, one nie mają aż takiej przewagi, żeby mieć tutaj jakiś większy spokój. No, Milwaukee ma taki sam bilans jak Orlando, więc no, już potknęli się z Brooklynem. Jeszcze kilka takich meczy, no i już będzie trzecie, nie daj Boże, czwarte, piąte miejsce, no bo taki Nowy Jork czy Philadelphia, oni mają tam jedną przegraną mniej, tylko jeżeli chodzi o zachód, to tam w ogóle jest szalona sytuacja, że ktokolwiek z nawet, no powiedzmy nie Houston, ale powiedzmy taki Nowy Orlean z ósmego miejsca, kto tam zrobi jakiś większy serial zwycięstw, to na ten moment automatycznie może wyjść do tego top 3, top 2. Mi się wydaje, że na ten moment bezpieczna może się czuć Minnesota, że no jeżeli oni mają tam powiedzmy te 70 parę procent tego win rate'a, to oni jednak w tej trójce powinni skończyć sezon, więc tutaj Orlando i Oklahoma super zaczynają sezon, ale to jeszcze są młode drużyny, które mogą mieć problem z podtrzymaniem formy do końca sezonu. Więc możemy ich chwalić cały czas za obronę. No, mówi się, że ta obrona wygrywa mistrzostwa, no ale na ten moment to jeszcze z dużym dystansem patrzyłbym na tę ekipę. Może nie Minnesota, bo rzeczywiście Minnesota wygląda, jakby miała o dużo powalczyć w tym sezonie, ale Oklahoma i Orlando jeszcze mają bardzo dużo do udowodnienia w tej lidze.
Tak, chociaż chyba taką najbardziej delikatną drużyną, zwłaszcza jeżeli chodzi o kontuzję, to tutaj z tej trójki są Wolves, prawda? No bo wystarczy, że Rudy wypadnie, czy Cat wypadnie i już ta filozofia tego grania przez dwóch wysokich, zresztą oni coraz lepiej też ze sobą współpracują i również Anthony Edwards lepiej i z Catem i z Rudim. Natomiast no Thunder i Magic, no to młode, zdrowe drużyny, tam z tymi urazami pewnie nie będzie aż taki kłopot, ale z kolei ich lepiej odczytają przeciwnicy i też im będzie trudniej. Poza tym no w tabeli po 20 meczach, no to stawka jest bardzo wyrównana, mimo wszystko, prawda?
No jak najbardziej. Ja w ogóle bym zwrócił uwagę na właśnie, bo mało powiedziane było o właśnie Checie Holmgrenie, bo to dla niego jest faktyczny rookie season. I wchodził jednak jako przede wszystkim no, wysoka blokująca wieża. Widziano go w nim po prostu może bardziej rozwiniętego ofensywnie, no bo też nie ma co się oszukiwać, że mniej od Rudy'ego Goberta ofensywnie ciężko być uzdolnionym, ale w obecnie tych 21-22 meczach pokazał naprawdę duże takie zadatki, to oczywiście jest na wyrost, ale trochę przypominające Kevina Duranta pod względem tego, z jakim spokojem operuje na półdystansie, jak wykorzystuje fakt, że jest wyższy po prostu od kogoś i że rzuca po prostu z ponad niego, z ponad obrońcy i nie robi sobie z tego kontestu nic. I bardzo mnie to tak pozytywnie zaskoczyło, no bo bardzo często te wszystkie uniwersyteckie zestawienia, porównania, zwłaszcza jeżeli ktoś powiedzmy atletycznie, fizycznie, pomiarowo, że tak powiem czasami, dominował, to potem był bardzo szybko weryfikowany, co zresztą było chyba <laughs> najbardziej w moim przypadku widoczne, jak był krótki taki filmik, jak Mo Bamba z DeAndre Aytonem grali przeciwko sobie. Nagle się okazało, że jeżeli grają przeciwko komuś, kto będzie w NBA, no to nagle no, wyglądało to tragicznie, w sensie no, wszystkie akcje szły przez post-up, kończyło się jakimś takim masowaniem, pięcioma piruetami i rzutem upadając na tyłek. Tak w przypadku Cheta Holmgrena naprawdę wygląda to bardzo płynnie i widać, że ten rok, który jakby nie patrzeć, tam był, jeżeli dobrze pamiętam, tutaj kontuzję nogi, więc dla tak wysokiego, szczupłego, wręcz chudego chłopaka jest to niesamowicie groźne, tak? No wiadomo, czy to chyba najłatwiej myśleć o Yao Mingu tak naprawdę, no wiadomo, wyższy, no ale struktura, powiedzmy, budowa ciała podobna, tylko trochę. I Chet mimo to wszystko rozwinął się, nie widać żadnego problemu, że tak powiem, natury mobilnej, nie ma tutaj, że odstaje, że jest zdecydowanie za wolny.
Jednocześnie w ataku jest bardzo płynny. Jak na ten oczywiście tą małą próbkę, jakie są te 22 mecze, ale wygląda to po prostu bardzo tak obiecująco, że można to utrzymać w dłuższej perspektywie, że Oklahoma naprawdę zebrała potężną dawkę talentu, którą można wykorzystywać w różny sposób, no bo Shai to wiadomo, to jest no, All-Star pierwszej tak naprawdę klasy, to w jaki sposób on kreuje dla siebie i dla innych, no to jest postrach ligi tak naprawdę, to trzeba mówić wprost, ale to w jaki sposób inni się rozwinęli, bo przecież jeszcze kilka sezonów temu Lu Dort, no totalny non-shooter, tak naprawdę no, linebacker z NFL, który miał bronić najlepszego zawodnika, a w obronie, no to, znaczy a w ataku, no to tak naprawdę no nie wiem, na co liczymy. Chyba teraz regularnie oddaje trójki, coraz aktywniej kozłuje i kreuje akcję kozłem, także no, jestem pod też pełnym wrażeniem tego, w jaki sposób tutaj się wszyscy rozwijają, że tutaj jest pełny progres i też chyba można byłoby tu powiedzieć, że jest jakiś zamysł dla tych drużyn, co chyba niedostatecznie wybrzmiało przy przypadku San Antonio Spurs, że wszystkie te drużyny, nawet te młode z tej czołówki teraz obecnej, mają jakiś zamysł, że widzimy, że ta osoba jest za coś odpowiedzialna, że tu mam jego dobrą stronę, tu wychodzi dobra strona i pomiędzy tymi mocnymi stronami zachodzi pewna synergia, a też w pewien sposób ukrywanie słabych stron osób pozostałych. I uważam, że to jest bardzo budujące w przypadku tych młodych drużyn, że widać ten dosyć zauważalny progres i synergię. A co do Oklahomy, to ja bym zwrócił uwagę na jeszcze jedną rzecz. Jako jeszcze no, młoda drużyna skazana na dno tabeli, jeszcze z Chrisem Paulem przez ten jeden sezon, awansowali do playoffów. I to jest niesamowite, bo moim zdaniem to doświadczenie, już tak wcześnie zebrane, może no kulturowo, po prostu jako kultura organizacji gry sprawić to, że oni poniżej pewnego poziomu nie zejdą, że wiedzą, co jest potrzebne, nawet ucząc się po prostu od CP3, co jest potrzebne do tego, żeby być lepszym, żeby się rozwijać, żeby utrzymać to wszystko na przestrzeni, no jakby nie patrzeć długiego sezonu.
Tak, ja też bym się zgodził, że to chyba Thunder są tacy nawet najbardziej perspektywiczni, zresztą polecam oglądanie ich meczów, bo to jest taka piorunująca koszykówka przy niesamowitej egzekucji, bo oni są liderami w skuteczności trójek, może tych trójek nie mają jakiejś tam rekordowej liczby, ale też tam źle to nie stoi. Są liderami, jeżeli chodzi o skuteczność wolnych, więc jak na młody zespół to też nie jest wcale tak charakterystyczne, ale przede wszystkim jest to drużyna, która pokazuje klasę na wyjazdach, bo na wyjazdach oni mają bilans 7-2. Ktoś powie, że jeszcze nie wszyscy ich poważnie traktują, ale to już za chwilę będzie zweryfikowane. Natomiast tam jest jeszcze jeden taki gość, którego też tam nie chciano, nawet w paru klubach, a teraz jest kandydatem do miana najlepszego rezerwowego, czyli Isaiah Joe. I on też jest fajnie wkomponowany w drużynę. Ja myślę, że właśnie dawajmy szansę tym młodym szkoleniowcom, nawet od zera, prawda? Kiedyś Steve Kerr, no Phil Jackson to akurat troszkę inna przygoda, bo to przez Ligę Portorykańską i Ligę CBA. Natomiast właśnie Jamal Mosley, prawda, Mark Daigneault, czy Chris Finch, który kiedyś w ogóle musiał emigrować ze Stanów Zjednoczonych, żeby tam prowadzić drużynę w Belgii, na Wyspach Brytyjskich i tak dalej. Także fajne są te nowe prądy, nowe trendy, szukanie nowych szlaków w koszykówce, bo dzięki temu ta NBA jest naprawdę ciekawa. Inna, ale ciekawa.